Jest wykutych w skale. Ponieważ no tutaj pod nami wszędzie skały. Przyjemność, że to y, y, pani nasza artystka polska Joanna Blandyna Trojanowicz ma jedną ze stacji metra ozdobioną polskimi akcentami. Pod nami wody jeziora Mälaren. Pomimo, że tu, tu patrz, jaki ładny. Kino nie zajmuje się. Piętra. A ten wysoki budynek z lewej strony, gdy ktoś zapyta, a dlaczego taki wysoki tu? Bardzo wysoki. Oni, mówi się o nim, że on jest wybudowany na łzach Szwedów, dlatego że jest to były budynek Urzędu Skarbowego. Wszystkich Świętych, jak tylko minęło, to już były święta. I w, w ubiegłym tygodniu o godzinie szesnastej trzydzieści rozbłysły wszystkie światła. Będziemy mogli to w mieście zobaczyć.
Gdybyśmy byli tutaj w lecie, to naprawdę po le-, tam gdzie bary, gdzie widzimy, a tych barów jest tutaj bardzo dużo, prawda? Tutaj burger, tu bar, tu, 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 tego jest bardzo wiele. Wszędzie wystawione są stoliki i wszędzie można sobie usiąść i wypić kawkę. Kawka to po szwedzku fika, prawda? Fika, tak jest. Fika.
Część wycieczki gdzieś poszła.
No są wszyscy.
Tak? A, a przewodnik jest? Się nie mogę połączyć. Jeść chętnie mogę, ale na razie się muszę.
Bardzo wiele przypadków takiego właśnie było podczas kowida, że ludzie umierali w samotności i nikt się nie zainteresował. Oni mają po prostu no, takie podejście, takie zupełnie podejście.
Solidna niemiecka wykonanie i solidna szwedzka stal. Takie powiązania. A pod nami wody jeziora Mälaren. Patrzymy na lewo, taki wciśnięty w ziemię budynek. Sześć pięter w dół. Jest tutaj bardzo duża obsługa. Obiad noblowski jest w pełnej skrytości aż do dziesiątego grudnia. Nikt nie wie, o czym chodzi. Symboliczny grób Jarla Birgla, założyciela miasta Sztokholm, tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy. No i co zrobiono na ten obiad? Proszę Państwa, zrobiono raki. Podano raki w galarecie, ponieważ na szlacheckich stołach ponoć kiedyś szlachta jadła raki. I w ten sposób wybrnięto z tego, nie, żeby nie było bigosu. Swoich stołków, jak u nas, że tam, wiecie, z trzeciego, siódmego miejsca to oni się spokojnie, prawda? Spokojnie się nie martwią, czy przegrają, czy nie, i tak wejdą. Pod nami y, dzieje się drugie miasto pod nami. Na dole stacje metra, stacje kolejowe, sklepy, sklepy, parkingi i tym podobnie, bo tutaj z lewej strony mamy właśnie centralny dworzec kolejowy sztokholmski. A jak nie, to proszę mi przypomnieć. Idziemy sobie, proszę zobaczyć, jak szerokie ulice są, prawda? Szwecja do, jednak budując dawno, dwieście pięćdziesiąt lat nie było wojny. Budynek solidny, nie wiadomo, co było z nim zrobić. I tutaj są niektóre izby parlamentu właśnie w tym budynku. I taki piękny budynek jest. I kieliszek lodowy z lodem. I można tą zimną wódeczkę, a kieliszkiem przegryźć. Bo ten kieliszek jest z lodem. Restauracja lodowa po prostu. <laughs>
Mhm.
O, takie właśnie. Proszę zobaczyć, jak już wszędzie się świeci. Jak trochę się zrobi ciemniej, to już ulice, prawda, przyozdobione.
Telewizor.
Wszystko będzie się świeciło. Może inaczej je za-, zapalą te.
Ale Burger Kinga też puścili, co?
No burger, ale jest to bardzo mało, bardzo mało. Te Burger King od niedawna.
I tutaj tą ulicą Królewską sobie jedziemy. Za chwilę tutaj kolega Zygmunt tak zwolni przy ta- targowisku. Zobaczymy, co, a co tu się dzieje, dlatego, dlaczego tu jest tak dużo osób. Tu szturmują Szwecję, Sztokholm, żeby można było skorzystać z tych takich ciekawych, tańszych cen. A za chwilę zobaczą Państwo, jest ulica, gdzie kiedyś tam już taki nasz nieżyjący niestety kolega przewodnik zawsze mówił, że jak on idzie sam, to idzie tą ulicą dwadzieścia minut, a jak idzie z kolejną narzeczoną, to dwie godziny. <laughs> Naprawdę cudnie to wszystko jest ułożone. Owoce, gdybyśmy byli w lecie, to wszystko tak kolorystycznie.
Zbierają grzyby Szwedzi?
Oni nie zbierają grzybów, kupują grzyby. Robią czerwonej cegły. Proszę Państwa, ta ulica, która przecina nam przed nami, ma, bardzo brzydko się wpisała w historię Szwecji. Dlatego tutaj w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Olof Palme, były premier, taki znana postać, który był bardzo liberalny i chciał oddać Polsce niektóre rzeczy zrabowane przez Szwedów. Olof Palme został zabity wychodząc z kina. Ulica, którą jedziemy, to była dzielnica kin. Tu kiedyś było siedemnaście kin. Olof Palme, wychodząc z żoną, bez żadnej ochrony, został właśnie tutaj śmiertelnie postrzelony. Nigdy nie wykryto sprawcy. Na łożu śmierci ten, który został ukarany, miała ślub w dwa tysiące dziesiątym roku. Mieliśmy przyjemność być tutaj z kolegą w koronach, nawet na głowach papierowych, wprawdzie, ale koronach. I wtedy zaczęto doprowadzać linie tramwajowe. Na razie jest to jedna linia. Pieniędzmi i niejako przygotowuje się ich do samodzielnego, prawda, życia. Proszę? Nie. Opuszcza swoje rodziny. Bardzo wcześnie opuszcza. Każdy student, niezależnie od statusu materialnego, otrzymuje stypendium i z tego próbuje się utrzymać. Wynajmuje mieszkania i oczywiście, że, że tutaj nie ma te-, tego jak u nas, że dopóki synek ma czterdzieści lat albo i nie, prawda, i nie, nie ożenił się, to albo córeczka podobnie, to siedzi przy mamusi. Tutaj nie, bo jak oni są tacy zimni, prawda, to oni co, na ulicy się nie zaczepią, na dyskotekę nie pójdą gdzieś tam. I wtedy tych wiele portali nawet dla księży, bo ksiądz tutaj może się żenić. Kobieta są też księży. Zobaczymy, gdzieś przed jakimś budynkiem stoi taki duży koń. To jest ten konik z Dalarny, którego ja mam przypiętego i kupić sobie tą pamiątkę. Patrzymy, ja mówię, a wy patrzcie na prawą stronę.
Z bardzo dawna, kiedy chodziła do katakumb i biednym ludziom niosła modlitwę oraz zanosiła jedzenie. Dlaczego miała te cztery świeczki na główce, w wianku wplecione? Dlatego, żeby miała wolne ręce i mogła tego jedzenia więcej zabrać. I uwięziono, to skazano ją na dom publiczny. Karą było właśnie ten dom publiczny, a że nie chciała niczego mówić, bo była tak głęboko wierząca, polewano ją nawet gorącym olejem, nie? Także zmarła w bardzo wielkich mękach i tutaj jest bardzo mocno czczona.
Wszystko dobrze?
I tu osoby napadnięte zakochały się w swoich oprawcach. I stąd syndrom sztokholmski. O proszę bardzo, już, zaczyna, już się zaczyna świecić. Już trochę widać.
A ta wieża oświetlona to dekoracja?
To jest, nie, nie, to jest fontanna. Fontanna, o właśnie o której mówiłam, ten grzybek i ta fontanna. To są dwa symbole, kiedy się zawsze można się kończyła.
Aha.
Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. To jest Zamek Królewski, gdzie autokar. Pod nami wody jeziora Mälaren, prawa strona, a lewa strona Bałtyk. Pod nami się te wody łączą.
Dlatego tak jest.
To on siedzi z nim i tak jedna lampka wina, druga.
Że są remonty. Ten zamek to był zamek drewniany.
Nie chcę to nie.
Szwedzka się łączyła, dobra. O zamku stoją tam, mają pełną załadowaną broń, także można sobie zrobić zdjęcia, ale w takim kółku, gdyby kogoś pokusiło, nie wolno przekroczyć, bo mogą jak
Czy oni na rowerach jeżdżą?
Jeżdżą.
Holendrzy, czy tak?
No, może nie tyle jak Holendrzy, ale jeżdżą bardzo. A taką ciekawostkę proszę zobaczyć, taki monitoring początkowy. Pani Andrzej siedziała sobie w środku, patrzyła w lewo, w prawo i widziała, kto był.
No, that's why I was like, that's not fair. I was like a hundred percent. Yeah.
Amsterdam.
Stockholm? Yes, Stockholm. Oh, yes, Stockholm. That's very good.
Ten budynek jest najciekawszy z tych. To jest budynek, w którym cały rok siedzą mądre głowy i czytają całą literaturę na A oni zamykają się.
Täällä semmoinen olo, että
To
Wo ich das gekauft habe,
Stand auch was Deutsches an der Schule.
Szwecja.
I po lewej stronie. Zapraszam. Dwójeczka, proszę bardzo. Zapraszam pana. Lepiej uważać.
No, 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 no.
Już niedaleko.
I pani przewodniczka i ten. I ja.
Mhm.
O.